Czy to prawda, że w tym cyklu nikt nie ma zamiaru przechodzić z bitcoina w altcoiny? Co warto wiedzieć na temat planów Trumpa co do wprowadzenia stu rozporządzeń po objęciu stołka prezydenta Stanów Zjednoczonych? Od tygodnia na giełdy napływają bitcoiny oraz największy krytyk bitcoina wraca. To tylko niektóre z tematów, które poruszymy w dzisiejszych wiadomościach, więc jeżeli rozumiesz, że nie są to porady inwestycyjne, łapa w górę i lecimy z tematem. To prawda, że na giełdy wracają bitcoiny. Zauważcie, że ósmego stycznia na giełdach mieliśmy ponad dwa miliony trzysta pięćdziesiąt tysięcy bitcoinów. Na obecną chwilę od tego momentu trend jest wzrostowy, co oznacza, że ludzie wysyłają bitcoiny z powrotem na giełdy, a historycznie to zazwyczaj oznaczało, że po prostu planują sprzedaż. Jednak kiedy tego typu nagłówki pojawiają się gdzieś w mediach, zawsze, jak to się mówi z angielskiego, warto zrobić zoom out, czyli wchodzimy na dużo większe interwały, nie sprawdzamy, co się dzieje z godziny na godzinę, ponieważ jest to rynek kryptowalut i sprawdźmy, jak sytuacja ma się długoterminowo. Rozwijamy ten pasek, powiedzmy, na trzy ostatnie cykle i zauważcie, jak wygląda pełny obraz sytuacji. Owszem, mamy krótkoterminowe wpływy na giełdę, jednak jeżeli porównamy to z trendem spadkowym, jaki ma miejsce już od dobrych kilku lat, ten tutaj mały przystanek na razie nie jest to nic wielkiego. Jeżeli trend będzie kontynuowany, owszem, jest to powód do zmartwień, jednak nie do końca, ponieważ też zauważcie, że powrót bitcoinów na giełdy przed pęknięciem bańki jest to coś normalnego, jak chociażby w roku dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym rozpoczęcie powrotu B T C na giełdę rozpoczęło się pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego i zauważcie, szliśmy w górę jeszcze długo po tym, jak bańka pękła i zanim pękła, minęło jeszcze dobrych kilka miesięcy. Więc owszem, wpływy kontra wypływy B T C na giełdy jest to wskaźnik istotny, jednak raczej w średnim i w długim terminie. Lecimy dalej. Jeżeli spojrzymy na cykliczność Bitcoina, warto także zauważyć, że jesteśmy w roku, który to historycznie był rokiem, na razie póki co, zawsze wzrostowym. Zauważcie, że w każdym roku, który następował po roku halvingowym, czyli zaczynając od halvingu w roku dwa tysiące dwunastym, później dwa tysiące szesnastym, później dwa tysiące dwudziestym i ostatnio dwa tysiące dwudziestym czwartym, zauważcie, że każdy kolejny rok także był to rok wzrostowy. trzynaście, siedemnaście, dwadzieścia jeden i wchodzimy w dwa tysiące dwudziesty piąty. Więc znów warto mieć nieco szerszy obraz sytuacji i patrząc na krótkoterminowe wahania ceny? No moim zdaniem warto zachować spokój. Dlaczego? Ponieważ jest to Bitcoin. Rozmawialiśmy o tym już wielokrotnie, dlaczego tak tutaj ceny się zmieniają. Zauważcie chociażby ostatnie dwadzieścia cztery godziny. Jeszcze dosłownie przed chwilą rynek panikował, że cena Bitcoina zjeżdża poniżej dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów. Mija zaledwie doba i Bitcoin rośnie o osiem tysięcy dolarów w jeden dzień. Zauważcie, od zaliczenia dołka tutaj w okolicach osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów do tutaj tej górki dnia następnego mamy ponad osiem tysięcy dolarów na jednej świeczce i wiedzcie, że wciąż jest to dopiero początek. Będziemy zaliczać kilkunastotysięczne, a w przyszłości prawdopodobnie kilkudziesięciotysięczne dzienne świeczki na B T C. Więc jeżeli do tego rynku się dołączasz, wiedz, że duża zmienność jest po prostu częścią tego rynku. I z jednej strony wiedz, że bez tej zmienności nie byłoby aż tak dużo kapitału i tak dużego zainteresowania rynkiem kryptowalut. Oczywiście są rzeczy inne, które za krypto stoją, które przyciągają kapitał, to jednak zmienność jest rzeczą bardzo istotną. A z drugiej strony warto po prostu zmienność zaakceptować. Jeżeli wchodzisz i uważasz, że tylko i wyłącznie będziesz widział stabilne wzrosty, to wiedz, że tak nie będzie. Pytanie jednak, czy dno jest już za nami? Oczywiście istnieje takie prawdopodobieństwo, ponieważ zaliczamy po raz kolejny ten sam poziom i ten poziom jest wybraniany, a tego typu knoty, które tworzą się na świeczkach, takie wyciąganie ceny oznaczają, że w tym momencie pojawia się po prostu gigantyczny popyt. To jednak ta układanka jest nieco bardziej skomplikowana, ponieważ na to, co widzimy na wykresach, zwłaszcza w krótkim terminie, wpływają chociażby dane makroekonomiczne, takie dane jak wyniki inflacji. I wczoraj mieliśmy wyniki inflacji P P I, które były nieco lepsze niż się rynek spodziewał. To jednak dzisiaj mamy dzień kolejny, który to także będzie obfitował w kolejne wyniki makroekonomiczne, czyli inflację C P I, która dla rynku jest bardzo, ale to bardzo istotna. I tak naprawdę na obecną chwilę mamy forecast, czyli prognozy, które wskazują na to, że będziemy mieli dwa przecinek dziewięć procent i wiedz, jeżeli wyniki będą wyższe, na tym wykresie ponownie zauważymy prawdopodobnie, najprawdopodobniej spadki. Jeżeli te wyniki się utrzymają, prawdopodobnie nic wielkiego się nie wydarzy, natomiast jeżeli wynik będzie niższy, będzie to pro kryptowalutowe, pro wzrostowe. Dlaczego? Ponieważ już dwudziestego dziewiątego stycznia pan Jerome Powell ogłosi, czy będzie dalej obniżał stopy procentowe, czy zrobi pauzę. I o tyle, o ile rynek spodziewa się pauzy, to jednak liczy się duży obraz, ponieważ na obecny moment rynek uważa, że pierwsza obniżka stóp procentowych będzie coraz później. Ostatnio rozmawialiśmy, że jest to czerwiec. Zauważcie, znów sytuacja się zmieniła i w tym momencie mówimy już o lipcu, czyli rynek naprawdę podchodzi bardzo ostrożnie do tego, co robi Jerome Powell i bardzo uważnie, zwłaszcza w tym momencie, obserwują wyniki inflacyjne, ponieważ te będą wpływać na to, co Jerome Powell zdecyduje. I tutaj, próbując odpowiedzieć sobie na pytanie, co dalej z Bitcoinem, oczywiście odpowiedź brzmi To zależy, ponieważ w zależności od tego, jakie wyniki napłyną z gospodarek, możemy oczekiwać trendów wzrostowych lub spadkowych. I teraz być może powiesz, no faktycznie żeś mi powiedział, czyli pójdziemy albo w górę, albo w dół. Spokojnie, jeszcze możemy pójść tutaj bokiem. A tak na serio, taka jest prawda. Tak działają rynki finansowe. Cały czas bazujemy na prawdopodobieństwie tych trzech scenariuszy. I jeżeli dla siebie ustalasz scenariusz wzrostowy, warto, abyś już wiedział, co zamierzasz zrobić. Jeżeli obstawiasz bardziej trend spadkowy, warto, abyś ustalił sobie, czy przypadkiem nie chcesz wyjść ze swojej pozycji B T C w momencie, kiedy powiedzmy przebijemy osiemdziesiąt siedem tysięcy dolarów. I jest to liczba całkowicie randomowa. W moim prywatnym przypadku ja bardzo chętnie wrócę do akumulacji B T C w momencie, kiedy ponownie zauważę kapitulację na portfelach długoterminowych, co obserwuję na wskaźniku S O P R, a póki co to nie następuje. Natomiast dla kontekstu wiedz, że z jednej trzeciej pozycji B T C już wyszedłem i nie zamierzam wracać tym kapitałem na rynek, jest to całkowity cash out. Kolejna jedna trzecia B T C jest to pozycja super long term, a pozostała jedna trzecia w tym momencie się zastanawiam, czy przehandlować to w tym cyklu, czyli spróbować sprzedać, aby odkupić taniej, jednak nabieram coraz więcej wątpliwości i uważam, że jest spora szansa, że zmienię zdanie i wrzucę te bitcoiny ponownie na portfolio emerytalne i te bitcoiny będą tam leżeć przez kolejne dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat. Zobaczymy. Sytuacja ma się jednak zupełnie inaczej, jeżeli chodzi o altcoiny. Jeżeli mówimy o altcoinach, u mnie decyzja zapadła, że w okolicach jednego biliona dolarów kapitalizacji, tutaj mówimy o wszystkich altcoinach bez bitcoina i Ethera, ja w tym momencie po prostu nie dokupuję i póki co wstrzymuję się z zakupami. Czasami może jeszcze coś do portfela ryzykownego wpadnie, to jednak generalnie jestem zadowolony ze swoich zakupów i po prostu czekam na dalszy rozwój sytuacji. Ja osobiście obstawiam, że hossa na altcoinach jeszcze się pojawi. Kto wie, być może jeszcze tej wiosny, a to chociażby dlatego, wejdźmy sobie tutaj na interwał tygodniowy. Mamy tutaj rynek altcoinów bez czołowej dziesiątki, czyli można powiedzieć rynek altcoinów bardzo ryzykownych. Zauważcie, że jesteśmy poniżej poprzedniego A T H z poprzedniego cyklu, a to oznacza, że pomimo tego, że mamy lepsze altcoiny, więcej altcoinów, dużo bardziej zaawansowanych altcoinów, które dostarczają konkretnych rozwiązań, coraz więcej. Wciąż jeszcze pamiętajcie, że altcoiny jest to, możemy śmiało powiedzieć, internet lat dziewięćdziesiątych, jednak ten rozwój cały czas bardzo szybko postępuje. Natomiast z punktu widzenia risk to reward, moim zdaniem wciąż jest zbyt duża szansa na to, że jednak z tego trendu się wcześniej czy później wybijemy i będzie okazja na to, aby po prostu się skeszować. A jeżeli interesuje Was to, co robię na swoim portfelu, wszystko macie na moim Telegramie, a link do Telegrama jest poniżej w opisie, tylko proszę Was, uważajcie na konta, które się podszywają. Niestety, ale dzisiaj wszędzie mamy pełno podszywaczy, czy to w komentarzach, na wszystkich social mediach, Uważajcie, ja do Was nigdy z żadną propozycją nie napiszę. Dobra, lecimy dalej, ponieważ jest tego dzisiaj więcej. Finalnie i tak wszystko rozegra się w oparciu o płynność globalną, czyli to, ile kapitału będzie dostępnego na to, aby rynki, mówiąc kolokwialnie, pompować. I póki co od pięćdziesięciu lat cykl postępuje cały czas tak samo i jest wielce prawdopodobne, że pod koniec tego roku, być może na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, ten cykl płynnościowy dobiegnie końca. Czy istnieje prawdopodobieństwo, że cykl zakończy się wcześniej? Oczywiście, że tak, ponieważ nie ma w inwestycjach absolutnie nic pewnego. Natomiast na skali prawdopodobieństwa, biorąc pod uwagę fakt, że obecny system finansowy absolutnie się nie zmienia, osobiście uważam, że pięćdziesięcioletni trend zostanie póki co utrzymany. Nie wiem, w którym miesiącu istnieje największe prawdopodobieństwo na pęknięcie bańki. Ja jednak osobiście obstawiam, że przed nami jeszcze dość ciekawe czasy na rynku kryptowalut, zanim finalnie bańka pęknie, ponieważ wiedz, że pęknie wcześniej czy później, ponieważ tak ten system póki co jest skonstruowany. Oczywiście najważniejszym czynnikiem, aby hossa była kontynuowana, jest globalna płynność. Jednak są też inne elementy, które na to się składają. Jednym z takich elementów jest chociażby siła dolara. I tutaj ja nie jestem traderem, przynajmniej regularnym traderem, natomiast analizę techniczną przynajmniej na poziomie podstawowym na tyle opanowałem, że służy mi ona w pomocy przy podejmowaniu pewnych decyzji na rynku. I tutaj, aby mówić o kontynuacji hossy, ciężko byłoby się spodziewać w tym samym czasie dolara, który cały czas się umacnia. I na obecną chwilę wiedzcie, że owszem, jesteśmy w trendzie wzrostowym, to jednak znów mówiliśmy o tym już od dobrych kilku miesięcy, że ten scenariusz jest bardzo prawdopodobny, ponieważ widzieliśmy go wcześniej. Za każdym razem w hossie mieliśmy konsolidację na dolarze, następnie wybicie, fake out i następnie dolar zaczął się osłabiać i hossa była kontynuowana. I w tym momencie jesteśmy w bardzo ciekawym momencie, jeżeli chodzi o samo U S D. Jeżeli chodzi o analizę techniczną, ja osobiście nie jestem wielkim fanem formacji cenowych, to jednak jeżeli mielibyśmy taką formację ustalić dzisiaj na dolarze, mamy tak zwany rising wedge. Co to w większości przypadków oznacza, widzicie teraz na ekranie, czyli znów mówimy o pewnym zwiększonym prawdopodobieństwie, to jednak ja osobiście lubię wskaźniki, które pokazują nam momentum. I tak dla przykładu mamy R S I czy M A C D i tutaj jest ciekawostka, jesteśmy na interwale dobowym. Zauważcie, sobie rozrysuję linię trendu tutaj. Mamy trend spadkowy na R S I, czyli momentum słabnie, podczas gdy mamy cały czas siłę dolara rosnącą. Taka sama sytuacja jest w przypadku M A C D. Także mamy trend spadkowy, a dolar rośnie. Co to oznacza? A to oznacza, że mamy cały czas rozwijającą się tak zwaną dywergencję, która znów historycznie zwiększa nam prawdopodobieństwo na odwrócenie się kierunku trendu. Czy dolar się ponownie wybije?
powyżej swojego ostatniego szczytu, czyli przebija sto dziesięć i czy pójdziemy nieco dalej jeszcze przez chwilę, to zobaczymy. Natomiast ja osobiście uważam, że na przestrzeni kolejnych kilku tygodni, być może dwóch, trzech miesięcy, dolar jednak zawróci. A kto wie, być może już ten trend spadkowy się rozpoczyna. Zobaczymy zresztą, co zrobi Donald Trump, ponieważ tak naprawdę tutaj te kolejne pięć, siedem, dziesięć dni będzie naprawdę dla rynków kluczowe, ponieważ to, co zrobi Donald Trump, na obecną chwilę wciąż jest bardzo nieprzewidywalne, jednak za chwilę także jeszcze o tym porozmawiamy w kontekście stu dekretów, które być może zostaną wprowadzone i sprawdzimy, czy jest tam co nieco o B T C. Ważną częścią strony popytowej na rynku B T C wciąż są E T F-y. Na obecną chwilę jeszcze nie mam wyników z E T F-ów z BlackRock, natomiast jeżeli spojrzymy na ostatni tydzień, to widzimy, że po ostatnich wynikach chociażby z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, co oczywiście wpłynęło na postrzeganie prawdopodobieństwa szybkich obniżek stóp procentowych, także widzimy, że inwestorzy w E T F-y nieco biorą na wstrzymanie i czekają nie tylko na to, jakie będą wyniki inflacji C P I, nie tylko na to, co powie Jerome Powell, ale także na to, co zacznie robić Donald Trump, kiedy faktycznie na stołku prezydenta usiądzie. W krótkim terminie jednak, patrząc tylko i wyłącznie na ten rok, wciąż mamy netto przepływ, a ogólnie rzecz biorąc, odkąd E T F-y powstały, mamy prawie trzydzieści sześć miliardów dolarów na plusie, więc patrząc na trend długoterminowy, wciąż wygląda to bardzo dobrze, to jednak ja osobiście jestem przekonany, że inwestorzy w E T F-y w większości nie różnią się od nas i także podlegają cyklom psychologicznym i kiedy sytuacja makroekonomiczna się zaostrzy, a pewnego dnia znów się zaostrzy, oni także będą zrzucać dużo większe ilości niż to, co dzisiaj widzimy. Ja jednak, patrząc na moje portfolio i na moje działania, na obecną chwilę jeszcze obstawiam, że jednak tutaj popytu się co nieco znajdzie. Jeżeli spojrzymy na E T F na Ethereum, tutaj sytuacja wygląda nieco gorzej. Także nie mamy jeszcze wyników, jeżeli chodzi o zakupy BlackRock za dzień wczorajszy, to jednak w tym roku no, sytuacja nie wygląda zbyt dobrze. Mamy wciąż zachowanie, które wskazuje na to, że inwestorzy po prostu chcą pozbywać się, na razie przynajmniej, aktywów bardziej ryzykownych, jakimi są kryptowaluty. Natomiast jeżeli spojrzymy na cenę samego Ethera, no to mieliśmy dużego tutaj knota, zjazd na około dwa tysiące dziewięćset dolarów, na obecną chwilę trzy tysiące dwieście, więc cena Ethera także odreagowała i na obecną chwilę obserwujemy, co wydarzy się dalej. A jeżeli jesteśmy przy Ethereum i ogólnie przy altcoinach, warto zwrócić uwagę na dość ciekawą rzecz, mianowicie konto Ethereum kropka org, czyli oficjalne konto Ethera na Xie, prawie cztery miliony followersów, może inaczej, nieco ponad trzy i pół miliona followersów, Zaczęli ponownie być aktywni. Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, jednak fundamentem każdego biznesu nie jest tylko i wyłącznie sam produkt czy usługa, jest tym także marketing. I jeżeli chodzi o samego Ethera, no tutaj sprawy nie wyglądały zbyt dobrze. To jednak w ostatnich dniach Ethereum kropka org zaczyna coraz częściej postować natywne posty. Jest to tylko i wyłącznie oczywiście ciekawostka, ponieważ jedna jaskółka wiosny nie czyni, to jednak mamy dość ciekawe zachowanie, które może wskazywać na to, że strategia marketingowa samego Ethereum się zmienia. A biorąc pod uwagę fakt, jak dużo się dzieje wokół Ethera, wokół L dwa, moim zdaniem jest to jeden z pozytywnych sygnałów na to, co będzie działo się w roku obecnym. Zauważcie, post po bardzo długiej przerwie, mówimy o poście natywnym, nie na repoście. Mamy post Hello World Computer, no i poszło wiralowo, ponieważ rynek dawno nic od Ethera nie słyszał. Natomiast o tyle, o ile tamta informacja jest tylko i wyłącznie ciekawostką, to to, co dzieje się w parach handlowych altcoiny do Bitcoina, jest już dużo ciekawsze. I tutaj zauważcie, wejdźmy sobie na ten wykres i przyjrzyjmy się mu nieco bliżej. Na tym wykresie widzimy wolumeny handlowe altcoinów do Bitcoina. Jak wiecie, na giełdach możecie handlować na przykład B T C do U S D T, możecie handlować E T H do U S D T, ale też możecie wybrać Bitcoina jako to aktywo, do którego handlujecie, czyli możecie kupić Ethera za Bitcoina bezpośrednio, tak samo jak inne altcoiny na wielu, wielu giełdach. I na tym wykresie widzimy, jak się zmieniają te wolumeny historycznie i obecnie. I zauważcie, że faktycznie od momentu, kiedy rozpoczęto rozmowy i spekulacje na temat E T F-ów na Bitcoinie i w momencie, kiedy te E T F-y na Bitcoinie się pojawiły, naprawdę jest bardzo znikomy wolumen przechodzenia z Bitcoina w altcoiny i póki co nie widzimy odwrócenia się tego trendu. Wcześniejsze cykle obfitowały w gigantyczne wymiany B T C na altcoiny. W tym momencie widzimy wyraźnie, że na tyle rynek dojrzał, że Bitcoin sam w sobie jest już postrzegany jako zupełnie inne aktywo. Czy to jednak oznacza, że altcoin season nie będzie? Moim zdaniem absolutnie nie, ponieważ na rynku mamy dzisiaj ponad dwieście miliardów w samych stablecoinach. I tutaj jeżeli spojrzymy na zainteresowanie rynkiem altcoinów właśnie poprzez stablecoiny, to możemy zauważyć, że no, te wolumeny mają się już dużo, dużo lepiej. Co to oznacza w prostych słowach? Ano to, że istnieje spore prawdopodobieństwo, że dominacja Bitcoina być może nie będzie jakoś szalała, jeżeli chodzi o ten konkretny wykres, czyli jeżeli ten trend skupowania bitcoina przez dużych graczy się utrzyma i ta niechęć do wymieniania bitcoina na altcoiny się utrzyma, na tym wykresie być może już dalej trendu wzrostowego nie będzie i faktycznie dominacja bitcoina zacznie pomału spadać, to jednak faktem jest, jeżeli ten trend się utrzyma, to najprawdopodobniej takiego altcoin season, jak mieliśmy w latach poprzednich, może już nie być, a już na pewno nie na wszystkich niszach. Sztuką jednak jest, aby wybrać dobre altcoiny, które finalnie będą outperformować samego B T C, ponieważ w innym przypadku dlaczego miałbyś w ogóle w altcoiny inwestować? Lecimy dalej. Zachowanie detalistów, małych inwestorów, wolumeny od zera do dziesięciu tysięcy, zmiana trzydziestodniowa. Zauważcie, jesteśmy w okolicach dna, dna, którego nie widzieliśmy od dobrych kilku lat, czyli ilość małego kapitału na rynku w tym momencie spada. To jednak z drugiej strony jest ona cykliczna i cyklicznie takie dołki sugerują, że jesteśmy bardzo blisko dna i do tej pory przynajmniej bańka nie pękała w momencie, kiedy małego kapitału na rynku nie było. Smutna prawda jest taka, że duży kapitał potrzebuje małych graczy, aby móc się z swoich pozycji skeszować. I takiej euforii wśród małych inwestorów jeszcze nie widzieliśmy i nie przypomina ona w żadnym stopniu tego, co widzieliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ja jednak obstawiam, że mały kapitał na rynek wróci, zwłaszcza wróci kapitał w kierunku altcoinów. Dlaczego? Ponieważ znów mamy swojego rodzaju cykliczność. Zauważcie, że chociażby w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim no ciężko było mówić o tym, że mamy tak dobrą sytuację, jak mamy teraz, chociażby pod kątem regulacyjnym i pod kątem ilości kapitału, jaka na rynek mogła potencjalnie wpłynąć przez regulacje, a te się ulepszają cały czas. Jest spora szansa, że będą za chwilę jeszcze lepsze, o czym za moment. Natomiast patrząc na cykliczność, zauważcie, że w marcu roku poprzedniego także mieliśmy całkiem pokaźny trend wzrostowy. Trend ten zaczął się mniej więcej na początku lutego, na pojedynczych projektach w połowie lutego już rozkręcał się na dobre na wielu różnych altcoinach, no i mamy początek marca, połowę marca, w którym to momencie rynek altcoinów szczytował. I jeżeli oglądacie te materiały regularnie, to ten wykres także sprawdzamy. Jest to wykres Funding Rate Heatmap, czyli można powiedzieć wykres, który mierzy chciwość i strach na rynku. I jeżeli są kolory czerwone, chciwość rośnie, kolory niebieskie, mamy coraz więcej strachu. I zadziwiająco mamy na tych wykresach także cały czas cykliczność. Zanim przejdziemy do Trumpa i do innych ciekawych wiadomości, szybkie info od partnera odcinka, czyli od ZEN. Jeżeli szukasz dla siebie dobrego, szybkiego, taniego sposobu, aby wpłacać i wypłacać środki z giełd, największych giełd na świecie, do tego może Ci posłużyć ZEN. Ja osobiście Zena używam od lipca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i na obecną chwilę jest to moje rozwiązanie numer jeden, jeżeli chodzi o wpłaty i wypłaty P L N-ów i euro z giełd kryptowalut. Oprócz tego jest tutaj bardzo ciekawy system cashbacku. Mamy tutaj także przedłużone gwarancje na elektronikę oraz wiele, wiele więcej, jak chociażby wymiana P L N-ów na wiele różnych walut po bardzo dobrych kursach. Więc jeżeli chciałbyś z Zena skorzystać, poniżej w opisie zostawiam wszystkie informacje i wiedz, że Zen przedłużył promocję, aby skorzystać z planu Pro całkowicie za free przez trzy miesiące, abyś mógł zapoznać się z całą ofertą i zobaczyć dla siebie, jak to funkcjonuje. A jakby tego było mało, Zen wchodzi na jedną z największych giełd kryptowalut na świecie, na kolejną giełdę i także tam macie dostępną promocję, więc moim zdaniem warto się zainteresować Zenem, zwłaszcza jeżeli myślisz o rynku krypto długoterminowo, ponieważ na obecną chwilę taniej i łatwiej, prościej nie ma, jeżeli chodzi o wypłacanie zwłaszcza środków z giełd krypto. A teraz lecimy dalej. Według najnowszych doniesień F T X wypłaci miliard dwieście milionów dolarów poszkodowanym klientom upadłej giełdy tuż po inauguracji Trumpa. Tylko że cały czas te informacje wyglądają dokładnie tak samo. Czyli mamy informację, że likely start repaying, co oznacza, że najprawdopodobniej i cały czas te daty są przesuwane. Tak czy siak, niezależnie kiedy to się wydarzy, moim zdaniem mamy dziewięćdziesięciopięcioprocentowe prawdopodobieństwo, że będzie to w tym roku i bardzo duże prawdopodobieństwo, że w tym pierwszym kwartale szacuje się, że spora część kapitału wróci na rynek kryptowalut. A biorąc pod uwagę spadające potencjalne zwroty z inwestycji w bitcoina, ten kapitał wśród klientów giełdowych, którzy wcześniej w kryptowaluty inwestowali, moim zdaniem duża szansa, że zacznie wpływać w altcoiny. Lecimy dalej. Jamie Dimon wraca ze swoją krytyką w kierunku bitcoina. Przedwczoraj w jednym z programów telewizyjnych ponownie skrytykował B T C, że nadaje się tylko i wyłącznie dla porywaczy dzieci, dla kryminalistów i absolutnie nie ma żadnej wewnętrznej wartości. Ciekawostką jest jednak to, że dokładnie te same słowa Jamie Dimon mówił kilka dobrych lat temu, w momencie kiedy cena bitcoina bardzo reagowała na jego słowa. Tylko ciekawostką jest to, że w momencie kiedy on krytykował, jego bank w rynek kryptowalut wchodził. I tutaj znów mamy wręcz powtórkę z rozrywki. Moim zdaniem w tym momencie jednak jest to raczej przypadek, ponieważ po jego wystąpieniu faktycznie cena bitcoina nieco się załamała. Natomiast mamy w tym momencie odreagowanie, to jednak próbując wyjaśnić nastawienie samego Jamie Dimona, warto mieć na uwadze fakt, że jest on bankierem. I w przeciwieństwie chociażby do Larry'ego Finka, który stoi za BlackRock, stoi za E T F-em, który odniósł największy sukces w historii E T F-em na Bitcoinie, różnica między tymi panami jest taka, że Dla Jamie Dimona Bitcoin to jest wciąż aktywo, które jest poza zasięgiem jego firmy i poza zasięgiem tym samym jego klientów, ponieważ chociażby wciąż regulacje nie pozwalają na to, aby banki trzymały bitcoiny w imieniu swoich klientów. Jest jednak spora szansa, że niebawem się to zmieni, ponieważ Trump mówi się, plotkuje się o tym, że zamierza wprowadzić sto dekretów, które mają wpłynąć na gigantyczne zmiany w Stanach Zjednoczonych. I o tyle, o ile mówi się dużo na temat polityki imigracyjnej, mówi się dużo na temat regulacji podatków, to w tym momencie mówi się dość mało o kryptowalutach. Natomiast rynek spekuluje, że wśród tych stu rozporządzeń będą także te skierowane na rynek kryptowalut, to jednak najprawdopodobniej priorytetami na start nie będą. Natomiast rzeczami, nad którymi się spekuluje w kontekście kryptowalut, jest chociażby to, że Trump miałby zakazać bankom uprzykrzania życia firmom, które mają coś wspólnego z rynkiem krypto. Oraz mieliśmy także dość pozytywne potencjalne zmiany, które mogły już zostać wprowadzone, jednak zostały zawetowane przez Bidena. Zmiany, które umożliwiłyby w dużym skrócie trzymanie kryptowalut przez banki w Stanach Zjednoczonych. Spekuluje się, że Donald Trump od razu wprowadzi tę zasadę, co oczywiście byłoby gigantyczną, pozytywną zmianą. No i tutaj myślę, że pan Jamie Dimon byłby człowiekiem wtedy bardzo zadowolonym, ponieważ popyt na bitcoina póki co rośnie i patrząc w kontekście kolejnych pięciu do dziesięciu lat, nie ma co się oszukiwać, popyt na bitcoina raczej spadać nie będzie. Lecimy dalej. Mamy też informację, która może nie wyciekła, ponieważ była to oficjalna informacja na imprezie noworocznej u pana Saylora. Pan David Bailey powiedział o tym, że rozmawiał z Trumpem i Trump przyznał mu się, że posiada dużą ilość B T C. W oficjalnych adresach Trumpa próżno szukać bitcoina, jednak są przecieki, że Trump faktycznie bitcoina posiada, a ta rozmowa była prowadzona, kiedy bitcoin był dużo tańszy, więc jeżeli Trump faktycznie posiada B T C i posiada tych bitcoinów dużo, znów prawdopodobieństwo, że będzie chciał stworzyć pozytywne kryptoregulacje, jest tutaj całkiem spore. Jednak to nie wszystko. Z cyklu puzla adopcji mamy największy bank we Włoszech, który kupuje bitcoiny. Co prawda za milion euro i może nie jest to jakiś wielki wyczyn pod kątem ilości środków, które zostały przeznaczone na zakup B T C, to jednak zdecydowanie chodzi raczej o zmianę nastawienia, zmianę sentymentu. Kilka lat temu mogliśmy tylko i wyłącznie pogdybać o tym, czy przypadkiem banki zaczną skupować bitcoina, myśleć o bitcoinie, przyjmować bitcoina, przyjmować klientów, którzy operują na rynku kryptowalut. Dzisiaj staje się to faktem coraz częściej, coraz gęściej i moim zdaniem jest to tylko i wyłącznie początek.
Idąc dalej, Semler Scientific dokupuje po raz kolejny bitcoiny do swoich rezerw. Michael Saylor także jako przykład cały czas dokupuje B T C. Ostatni zakup, nieco większy, dwa i pół tysiąca bitcoinów za ćwierć miliarda dolarów. Łącznie już mają, co ciekawe, czterysta pięćdziesiąt tysięcy bitcoinów, więc naprawdę grubo. Lecimy dalej. Kolejne firmy, Ming Xing, a właściwie firma córka w Hongkongu, zakupuje pięćset bitcoinów także do swoich rezerw i ta lista cały czas się powiększa. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o adopcję rynku krypto, rozwój, kilka lat temu także ciężko byłoby szukać tradycyjnych firm, które interesują się kryptowalutami czy też blockchainem. Nie tak dawno mieliśmy informację, że Sony planuje wprowadzić Soneium, czyli blockchain L dwa, który ma na celu skalowanie Ethereum. I tutaj słusznie piszecie w komentarzach, że zblacklistowali różne tokeny, różne memecoiny, jednak moim zdaniem nie o to tutaj chodzi, ponieważ nie na każdym łańcuchu muszą powstać memy i co ciekawe, moim zdaniem nie każdy łańcuch musi być zdecentralizowany. Natomiast co jest istotne, to fakt, że sukces jakiejkolwiek L dwa, która ma na celu skalowanie Ethereum, przekłada się na sukces Ethereum, ponieważ dzięki temu finalnie i tak więcej transakcji na sieć Ethera trafia. Jeżeli spojrzymy tylko i wyłącznie na sam styczeń, mamy tutaj gigantyczną ilość rzeczy, która może pokrzyżować nasze plany. To jednak finalnie, biorąc wszystkie rzeczy pod uwagę, ja osobiście obstawiam, że dużo większe prawdopodobieństwo mamy na to, że jednak trend hossy będzie kontynuowany. Na jak długo? Zobaczymy. Na bieżąco będziemy o tym rozmawiać. Wiedz jednak, że na rynku kryptowalut jesteś cały czas atakowany i możesz tracić tutaj pieniądze na wiele różnych sposobów, a czterdzieści sześć sposobów na utratę kryptowalut omówiłem w tym materiale. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!